Podoba wam się obecny sezon, ale wkurza was, że musicie czekać cały tydzień na jeden odcinek? Mam coś, co umili wam tygodniowy postój. Po dwie polecajki do pięciu tytułów lecących w sezonie jesień. Zapraszam. Spodobał wam się niepokojący klimacik przetkany tu i ówdzie gagami w Dark Gathering? Mieruko-chan może być dobrym substytutem tego show. Dziewczyna, która widzi więcej, również cechuje się nastrojem, który jest burzony przez humor, który pasuje do opowieści jak pięść do nosa, czyli idealnie. A z mniej znanych ciekawostek ośmielę się zarekomendować Ghost Hunt. To co prawda shoujo z biszami, ale scen, które po ciemku powodują gęsią skórkę, jest tu dużo. Pamiętam, jak oglądałem to anime w ciemności na starym kineskopowym telewizorze. Doznania były niezapomniane. Czy ktoś z tu obecnych ogląda perypetie Daigo i Shuna? Hakozume na pewno przypadnie wam do gustu. To podszyta kpiną najprawdziwsza rzeczywistość pracy w policji, gdzie dwie policjantki muszą służyć i chronić obywateli społeczeństwa, choć nie zawsze mają na to ochotę. A spośród anime, których nie znacie, polecam Yomigaeru Sora. W tym show przyjdzie nam śledzić w akcji ratowników japońskich sił powietrznych. Wszystkie trzy tytuły opowiadają o służbach mundurowych, których zadaniem jest ratowanie cywili w potrzebie. Wszystkie podkomendne i podkomendni Cida Kagenou. Uwaga! Na pewno słyszeliście o Overlordzie. Tamtejszy bohater również kieruje potężną organizacją, nie mając ku temu żadnych kompetencji i przez dłuższy czas nawet wiedzy, że jego podwładni planują podbić dla niego świat. Podobnie nieodpowiednią osobą na nieodpowiednim miejscu jest agent numer sześć. Ten służący nikczemnemu stowarzyszeniu Złol jest istotą o bardzo małym rozumku, której głupota powinna już dawno ją uśmiercić. Lecz tak jak w przypadku Cida, poziom nieogarnięcia idzie w parze z kuloodpornością. A jeśli polubiliście zapiski zielarki, zastanówcie się nad Joną. Przygody księżniczki także rozgrywają się w realiach wzorowanych na starożytnych Chinach. Pomimo różnic w fabule, atmosfera sceny, na której rozgrywają się wydarzenia, jest wspólnym mianownikiem dla obu produkcji. Podobnie zresztą jest przy Arte, która żyła we Florencji w epoce renesansu. Tak samo jak Mao Mao, Arte odmówiła porzucenia własnego ja i poczęła doskonalić to, co kochała, czyli rysunek. Zamiłowanie zielarki do trucizn może wydawać się nie mieć związku z rysunkami szlachcianki, ale ręczę, że ten istnieje. Na sam koniec zostawiłem waszą ulubienicę. Frieren. Oczywistą rekomendacją jest w tym miejscu Fumetsu no Anatae. Fushi również przemierza świat bez wyraźnego celu, poznając, jak złożoną i niezwykłą jest konstrukcją.
Jednakże, jeśli chcielibyście zwiedzić magiczne uniwersum posiadając cel, to Somali i Strażnik Lasu będzie dobrym wyborem. Perypetie malutkiej Somali i towarzyszącego jej golema w poszukiwaniu rodziców są bajkowym doznaniem głównie dzięki pięknu fantastycznego świata przedstawionego. Wiecie co? Nie zatrzymujmy się. Jeśli mówimy o wędrówce przez magiczne krainy, nie może zabraknąć Inuyaszy. Poszukiwania Kagome i towarzyszącego jej półdemona to pyszna przygoda. A co jest lepsze od towarzystwa półdemona? Towarzystwo bogini. Podróż Holo i Lawrence'a to eskapada edukacyjno-krajoznawcza, gdzie poznajemy nowe znaczenie słów ekonomia i bóstwo. Od bóstw przejdźmy do pseudobóstw. Mushishi to seria, w której spotkamy masę magicznych stworzeń na swojej drodze i poznamy...
Stop, Canis, stop! Miałeś podać po dwa przykłady do jednego anime. Nie możesz wrzucać pięciu i więcej.
You underestimate my power.
Canis, nie idź w kierunku ciemnej strony. Ona prowadzi do alkoholu, alkohol do alimentów, a alimenty do braku alkoholu. Nie idź w tę stronę, Canis, nie idź.